Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, ja jestem meso jest ze mną Maciek i Magda. Hello! Maciek, no mów do mnie. On się cieszy. Mm. On ma pusto. Nie powiem, co zrobiłem, po prostu... Coś z wodą, nieważne, moja klawiatura jest mokra teraz. Wytrysnąłeś? <grym>? Dobrze, że powiedziałeś, że z wodą, wiesz? Z wodą, z wodą, to była woda, wszystko w porządku. Aha. Maciek, tylko potem mi nie pyskuj. Jakoś... To ja pozbieram statu. ziemniaki. Da się jakoś wysłać klawiatury wody? wystać klewetury wody? Za Zaraz dalej obleję. Nie rób tak. <gulacze> Niech jak <Ziemniak> pije. <gulacze> Jesteście straszni. Ja będę spełniać swoje ambicje zaraz. Wypuścić wszystkie kurczaki. Ani się waż. Esu! Dlaczego? Dlaczego po lewej stronie, e, przepraszam, po prawej stronie? Kurczaki, uciekajcie. Są tylko śmierci mojej i ESA. Dlaczego nie ma tam Magdy? Oszustwo. Bo ja jeszcze ja. nie zginęłam. Tak? Tak. Wolność jest przed wami, uciekajcie. Zarżające. Serio? Uciekajcie, tak naprawdę Maciek chce was ugotować. A ja się skopuję eee. do dołu, o. Bo co tam dają. Dobra, a jakie mamy plany na ten bezwartościowy odcinek? To wy mieliście mieć plany, ja powiedziałam, że tym razem wy planujecie. A. Z czego mieliśmy mieć plany? Rozdzielamy Nie? się. Nie mamy planów. Bo, wy jesteście mężczyznami, powinniście mieć pierwsze słowo, ale jak zwykle okazuje się, że to ja jestem mężczyzną, więc tym razem ja chciałam dać, żebyście się wy wykazali, boże, jakie to no było... No więc, moje pierwsze bo... słowo brzmi: niech Magda wymyśli plan. Ja sobie kopię w dół, a wy sobie róbcie co tam chcecie. Ja ci skoczę na głowę. Okej. Okay? A chcesz, marchewką? Sorry, też mam marchewki, też Masz, się umiem nimi rzuci... bronić. Ty ci rzuciłam, marchewkę, trzymaj sobie ją. Ja ewentualnie mogę oblać klawiaturę wodą. znowu! Bardzo kreatywne i twórcze zajęcie. Niezłe, nie? Jeszcze tego na YouTubie nie było. Właśnie, Macie, jak o tym masz klawiaturę? Bo ja poszukuję dobrej klawiatury obecnie. Bo moje jest niedobre. Um, moja klawiatura została kupiona, poczekaj, jakieś 13 lat temu. A masz. Esu, co ty tu robisz? E, no, kopię. kopię. Co masz, co masz, co masz? Masz tą klawiaturę taką, co okruszki wpadają do niej, potem się robi z tego chleb. No, coś takiego. Spoka. Czasem mam taki. Znaczy, czasami coś mnie bierze i biorę sobie tą od, klawiaturę, odwracam do górnogami i stukam taki, potrząsam nią. I, to wypada i, z. I, te, niej... i wtedy ty ją bierzesz. Czyli, że. Co? No, powiedziałeś, że coś mnie bierze, odwracam klawiaturę od tyłu i powiedziałem, że ty ją bierzesz. Ew, to nie ta seria. A, okej. Okay. Bo, że ostatnio oglądałam Twojego Dead Space'a z Kamilem. Wy tam straszni byliście. Już domyślam się. Wszędzie gdzie SU jest strasznie. Co Ja oglądałem zapis live'a, gdzie śpiewał jakieś Instytutno. dziwne piosenki. My że ja ostatni odcinek trzeba. Nie no, ja rozumiem, że bardzo klasyczne, a w twoim wykonaniu są bardzo dziwne. <noise> są bardzo oryginalne, tak to się nazywa. Na to? Na <noise> Jasne. No za mało troszkę tego, jednak tutaj. Widzę, ostatnio się spodobał wasz mleczny start. Mleczny staw. to jest hasło tej serii. Lecz staw. Jezu. Maciej. Prawie jakbyś to mlekiem robił. Kaszką. Przez to, niech <laughs> Może wyślim. Nie, w sumie możesz tak robić. To muzyka dla mojej huszu. <laughs> nie, nie chcę znać waszych gustów muzycznych. Nie. <laughs> No, no Dlaczego ja się wydziwiam na serię z wami? Tore. Jeden Maciek jest straszny, ale dwóch Maćków to już jest straszne. Dwóch Maćków. Lesy pochodnie mi się skończyły. Porzuć trochę. W ogóle, gdzie ty jesteś? To jest straszne, bo zawsze jak tak robię, to muszę klękać przed mikrofonem. To <grym> wygląda strasznie. No tak się mu uświadczał. Bo nie mogę się schylić, bo kiedy się schylę, to mi się woda wyleje na klawiatury, jak to też zresztą mi się stało. Z tak byś pompował ten mikrofon, co? W związku z czym muszę, jakby się. Muszę, jakby e, uklęknąć, ustawić tak szyję przy tym, przy mikrofonie i zacząć gulgotać. Otworzyć usta i starać się wszystko połknąć, jak e, dorosła dziewczynka. Znaczy, nie, tak naprawdę to. E, czytałem po prostu taki zabieg, to jest taki zabieg na internecie, że jak chcesz skupić uwagę widza, to musisz zacząć gulgotać. To zdecydowanie pomaga. E, podobno za granicą. Niczni. Halo? Halo? No, słuchamy cię cały czas. No, myślałem, że mi zerwało. Podobno zagraniczni, zagraniczni, zagraniczni youtuberzy już dawno opanowali tą praktykę i średnio raz na 5 minut zagulgotają na filmiku i, i to podnosi im wyświetlenia o 100 tysięcy w górę za każdym razem. Świetnie. Tak, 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 tak. Gulgotanie to jest klucz do sukcesu. Lol. Dobrze, mamy... Aha, już wiem gdzie, skąd to się znasz. Słyszałem, że też niektórzy YouTuberzy zaczynają już opanowywać nowe techniki, bo gulgotanie już za granicą u nas właśnie dociera to zawsze dużo później. Nie? Do tego u nas teraz się będzie gulgotać. A y, podobno za granicą też y, wpadli na pomysł, żeby y, jakby mówić, posługując się gulgotaniem brzucha. I to podobno też strasznie skupiało uwagę widzów, w związku z czym. Eee, Wyświetlenia rosły i rosły, tak, tak, tak. Macie, ja pewnie na że CTSG już dawno górgotował No wiem, dlatego że on e, jednak interesował się tymi tendami, które pojawiały. <grym> no <grym> dobra, pierdziele, <grym> wiesz sensu, dosyć tego. Macie, to tak jak zawsze i kto ja Myślę, że to dobra teoria. Drości? O, mam lapis. A nie, to jest, o to, to zbieraj. To, a ja wracam na górę, bo mi się. Gorę, bo mi się kilo w końcu. Macie, do ty biegasz? Nie wiem. Maciek, nie biegaj. Nie wolno. Maciek, gdzie jest moje żelazo? Maciek jest też czysta. teoria spiskowa, która głosi, że najpierw powstał hejt, a dopiero potem lajki. Najpierw hejt, a potem lajki? Jak to? Jakie tak, lajki? Że na początku, kiedy Bóg stworzył YouTube'a, były same dislike i sami hejterzy. A potem um, podobno pojawił się tajemniczy Mesjasz, właśnie taki YouTube'owy, który zbawił YouTube'a i dzięki niemu mamy teraz lajki. Świetnie. Które pokonały siłą, y, siłę, siłę grzechu, czyli dislajków i haterów. Okej. Okay. Tak, Chciałem stworzymy. powiedzieć, że znalazłem ten dungeon run, czy jak to się nazywa, ze skrzynkami. Tak, dzie, dzie, dzie. Ja tam chcę, ja tam chcę. Sorry, wszystkie rzeczy moje. Spadaj i do pokopam dalej. <śmusza> <śmusza> Ale możesz tego most stoner, czy jak to się nazywa, pokopać. Nie, chcę, by mi się nie podoba Jak to nie? No nie. Jest zielony i przewraca życie, jak się go zje jak szrek? O. Szrek też przywraca życie. Tak. Dobra. Pokopany zrobię z tego sobie dom. Dziękuję. Dobranoc. A no fakt, Czy... my jeszcze domów nie mamy. Ostatnio widzę, jak o Po co nam żebyśmy... domy? My to w ogóle nie śpimy. Ale żebyśmy sobie właśnie zrobili. O, a ja znalazłem sobie basenik. O. Ja mam basenik. Macie, koć tu jacuzzi dla ciebie. Zajechałem w sensie ja taki. Wiem, gdzie taki jesteś? Szpitany, tam po tych schodach. O lepiej, jeszcze lepiej. Obok ciebie przebiegłem, pobiegłem gdzieś w głąb już teraz no nie jest to, teraz ja Ale macie jakiś to. To, to, to był ten gulgot? Nie, to jest jeszcze gulgot z głębin. Nie, gulgot to trzeba wiesz, mieć wodę jednak w zapasie, bo niektórzy właśnie um, youtuberzy zagraniczni specjalnie. Instalowali sobie syntetyczne, dodatkowe ślinianki, które produkowały więcej śliny i Co przez to ich paszcza zapełniała się dużo, dużo szybciej, Oczywiście. a dzięki temu mogli produkować więcej płynów, której mogli gulgotać właśnie dzięki temu rosły im suby. Chyba suty. Suty też. Podobno gulgotanie właśnie em, wsmaga, wzmaga produkcję, produkcję hormonów. Wzmaga na ros? nie! Produkcję mleka u mężczyzn. Znowu się nie znajduję w tym odcinku. Ja tu tylko jestem. To jest mleko... mleko? mleko, mleko, mleko. Laktacja mleko to się dziewiczne? nazywa. O, Jezu. o Boże. Straszne. Ale tutaj... W... Nie, ja wciąż mam wrażenie, że ja tutaj chodzę po randomowo wygenerowanej mapie. Czy wy też macie takie wrażenie? Ja nie wiem, gdzie wy jesteście. O, ja widzę. Jestem w niebie. To, to znaczy znalazłem się. Znalazłem kopalnię. Dziękuję. Zaraz, bo Esu poszedł gdzieś tam na dół. Czekaj, o to trzeba porozświetlać, że tu Esa nie było. Ej, tu jest redstone! Jak to kopalnie znalazłeś? No, znalazłem jego... kopalnię taką wygenerowaną losowo. Zapraszam tepać do mnie. Nie będę się tepać, idę sobie. Chyba. O, a tutaj ja byłam. Mac Maciek! Maciek? No. Bo ja nie nadążam za tobą. No. Esu poszedłeś na lewo czy na prawo? E, skąd? Patrząc. Na rozstaju dróg, tam gdzie była woda i stał do Na rozstaju dróg, dróg stoi dobry Ale tam nie było duch? <grym> Nieważny. Duch. Duch święty. Ale nie, Pańczko duch tam musi było. być, duch musi właśnie uświęcać. Tak? Tak, dlatego że e, czasami jest e, duch wewnątrz. Tak. A czasem z zewnątrz. A czasem na ja zewnątrz. Droga. No, no to właśnie. właśnie, tu masz odpowiedź, on skarży ci drogę, więc mnie teraz musisz znaleźć. Dobrze, muszę poczuć Znażam siłę kobla. ducha. Magda, musisz się skoncentrować i poczuć siłę ducha. <grym> Poczuj siłę ducha. Poczuj go wewnątrz. Co to jest?! No, pokonałem go. Czy to nie było to gulgotanie? Nie, to była walka z... jak to się nazywa? Spider. Znalazłem diakcję, jeśli si kogoś... Z Krzysztofem? Teraz kopie... Ale cię. A ty co tu robisz? Znowu skrzynkę optotegował barbarzyńskiego. Wiesz I o 11. <grym> nie o nie, zmarnowałem Diaksa. Ja bywałem zaje... Diaksa, go kamiennym kilofem żal, <grym> mi się, żal, żal mi siebie. To było celowe. Nie właśnie, nie Wiem. Ja chciałem. Ale ja mówię, że to było celowe, bo rudą A Żeby nie było, że jestem jakąś śwież Jakimś ćwokiem lamerem. Czy ty ześ, Magda? Ja na prawo poszłam. Co Maciej jest kuźica. To jest, są diamenty. Nie zbierasz? Zbieram. Tylko musiałam oświetlić zobaczyć się Wiesz, jakie to byłoby żenujące, gdybym wykopał diament, a za mną wybuchł Creeper, który by rozsadził ten diament? To byłby no, niezły to. żal, potwierdzam. No Wysłuchaj, powiedz mi, czy ty jesteś gdzieś blisko spawna? Nie. nie, raczej nie. No, szkoda. Szczerze mówiąc. Bo jak, jakbyś był blisko spawna, to coś czuję, że Magda nienawidziłby wtedy duch i znalazłby się na spawnie. Pewnie tak. Dzięki, Już Maciej. Cztery spawnery rozwaliłem od tej pory. Maciej. Roz ja rozwaliłem Boże, Maciej. Jeden. Bo, że co tu robi jajko kury? Esu, czy ty wszędzie swoje kury musisz zabierać? Przepraszam, to moje. A, a przepraszam, nie wiedziałam, że ty jajka znosisz, wybacz. Esu czasami składa jaja, to prawda. Potem, <grym> potem jak, rodzą się z tego małe wiwerny. Jak jestem w wielkim stresie, to to robię. No, ok. Niestety. Esu, a ty przynajmniej pamiętasz, czyje ty spawnery zabijasz? Bo, bo to do zadań nawet Pająków. Ja zabiłem ja zabiję pająka też. Pająków jaskiniowych w zasadzie, tylko tych takich zielonych, co wkurbiają. od... od Pachon, Tru, truciem. Maciej, zgubiłeś pachong. Pachong. się. Pachonków. Pachonku. Nie słyszałeś o pachonku? A co to jest pachąk? Czy to jest A co to jest? To jest jak, jak jest chłop na wsi. I ten chłop na wsi mieszka obok gniazda jakichś randomowych pająków. No powiedzmy taki. Rna. Pająk, taki zwykły pająk, taki pajączek, który sobie na ścianie. I jaskiniowy żyje. na przykład. Nie, taki coś na ścianie, takie malutkie coś na ścianie żyje. Tak, i tam chude nóżki, te sprawy. No więc, jak ten wieśniak mieszka obok tego. tego, Na wieśniaka inaczej się mówi chłop, tak? Tak. W związku z czym, jak wieśniak mieszka obok tych pająków, to jest taka możliwość, że pająk przypadkiem wejdzie mu w odbyt. I wtedy pająk przechodzi transformację i powstaje pachąk. To jest coś w stylu. Pająka z głową człowieka. Ale on wtedy, pa, wtedy człowiek... to powinien transformować po wejściu pod pachę. pachąk za to uleci. Blisko, Maciej. blisko, blisko, ale jednak nie. Widzisz, bo to polega na tym. Czego on teraz że, na mnie leci, Maciej? Że człowiek musi potem, znaczy potem pająk musi wyjść, bo on chodzi przez odbyt, tak? On musi jakoś wyjść, żeby być tym pachąkiem, nie? Ustami. No więc człowiek, nie, nie, nie. A, a widzisz, widzisz, to jest właśnie ta sytuacja z pachami. Bo Jesteście więc Człowiek, żeby urodzić pachąka, musi się wypocić. I on się bardzo mocno poci, poci, pachą głównie. Pachą czy poci, czy drwal ten, yy, znaczy chłop? Yy, chłop, ale pachą, jego pachą, pacha chłopa, A, rozumiesz? Okay, no, no, no. No, no byli? Więc, byli. więc on się yy, poci tą pachą. Yy, no i potem yy, ten pająk wychodzi mu przez pępek. Ale on musi najpierw specjalnie się wypocić pachą, dlatego... To prawie jak w Matrixie. Prawie jak w Matrixie, dokładnie, skąd wiesz? Bo... Jesteś konspirantem, tak? Bo jestem pachągiem. No, więc jednak, <noise> teraz rana szuje. szujo. Znaleźliśmy prawdę, to, Nie zabijaj. Kobietu Jestem taki kis... jak ty. Eee, nie zdradzaj nas, bracie. Hej, oddaj mi jakieś, kobiety, oddaj mi jakieś żarcie, proszę. Zapraszam proszę, serdecznie znowu. do Dziękuję. picia kolejnych pachongów, które są tutaj w tej jaskini. My nie wiemy, gdzie ty jesteś, my sobie zwiedzamy nowe. Weźcie się do mnie tepnijcie, no bądźcie dobrzy. Nie. Maciek. Pały. Wstyd mi za was. Nie mamy już pochodni, maja. chodzę w ciemności, kończy mi się kill -off. Co ty Jesteś chcesz Maciek? Maciek? To, że jesz marchewki i rzucasz marchewki też jest podejrzane troszeczkę, wiesz? Jesteś pachonkiem. Dlatego... Z nie. nie, nie. Dlatego, że rzekomo ostatnio wśród Steve'ów e, rozpowszechniła się tendencja do... E, Poczekaj, Steve'ów. No tych takich ludzików minecraftowych. Do wcierania sobie przecierł z marchewki. E, w, w Nie, nie. W okolice e, warg. A to Który? ja słyszałem, że jak banana w zęby wcierasz, to źródło Dlaczego jej utracono połączenie? Tak? Tak mi się wydaje. Co? Chyba, chyba, by, już coś, już, chyba by coś już powiedziała do tej nie, pory. Nie, żyje coś. Żyje. Ale co ja powiedzieć Ja cały czas tutaj jestem, tylko ja was o, nie słucham żyje. tak a. przez chwilę, bo fascynowały mnie kurczaki. Możecie mi wyjaśnić jedną małą zależność? Dlaczego jak wchodzimy zawsze na ten spawn, to leży tu mnóstwo jajek? Czy my jesteśmy w jakimś burdelu? <grym> A co jajek? mają jajka do burdelu, że ja się zapytałem? No nie wiem, wcale nie, nie wiem, co mają. Skąd, skąd to wiesz? <grym> A, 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 a Nie a. wiem. Nie, niewygodne pytania, słuchamy, słuchamy. Nie, ja, ja się jeszcze wykupuję od Was. Niece, niece, niece. Nie chcę, nie chcę. Nie, od, nie odgryziesz się teraz za pachonka. Nie myśl sobie, odkryliśmy Twoją prawdziwą tajemnicę, nie zatuszujesz tego. <laughs> Już ludzie nie pamiętają. Nie o, będzie tej dramy. <laughs> nie nie będzie pachonków. Gdzie jest kuźwa moja 300 baniek? Mroczny wibrator Ci jeszcze dopadnie. Jezus. Skąd mogę wziąć drewno? Świetnie jest tutaj. Dobrze. Na Masz badyle po Badyle też tam gdzieś są. Badyle? Jakiś plan? Czekaj, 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 zanim nie zabiję. Zrodziłeś w bólu kurczaka. Ciesz się. A już jednego urodził przed nagraniem. Bardzo wiesz? bolało, chociaż było to cesarskie cięcie. Nie jajeczne wiem, cięcie. cięcie chyba, co? Co? Jajeczne cięcie. Tak jak makaron, taki pięcia jajeczne. Jajeczne cięcie? Słucham. Coś <laughs> takie jak wazyk to tylko inaczej. To jest wcale nieprzyjemne, naprawdę. <laughs> Zaraz nie boleć, a to już nie będzie w ogóle fajne. Gdzie się da na to zapisać? Chociażby <laughs> musisz... u mnie, ja ci, ja ci to zrobię, tak wiesz. Ja myślę, że nie Duch musisz wskazać ci drogę. Gratis. Jak to mówił pewien um, bohater maszynimy, musisz czuć, a zarazem nie czuć. Gdyś pełnym. bohaterem. A zarazem pusty. Węgiel znalazł, małym wow, jestem w niebie. A może w piekle? To może ja Wam opowiem, że mam trzy bułki. Może kogoś to zainteresuje. A z czym? Jak sądzisz, bułkę i jajko, to. E, to jest Wypuszam. bułka posmarowana nożem z chlebem. A no tak, to już to student, zapomniałam. Niestety, <laughs> moje dobre czasy studenckie minęły. Jakie? Dobre czasy studenckie. <laughs> Okej. Okay. Dziab, dziab, dziap. Dobrze. Eee, powiedzcie mi, czy ktoś z was, w zasadzie to jest pytanie całkowicie retoryczne, czy ktoś z was nastawił jakiś timer przy rozpoczęciu nagrywania? Tak. Eee, tak. Maciek. <noise> <Nie>, żartowałem, nic <głos> nie nastawiłem. <noise> <jest timer. głos> no tak. <noise> Dobra, jakieś 20 minut. No, okazało że jest jakieś teraz, no, z, ja wiem, z 50. Jest. 50, ja y się dokopuję, 60, słuchajcie, jest. na samą górę i ja tu oceleję, i ja nas uratuję, zobaczycie, o. no i to wszystko będzie ja. Tak. A właśnie, właśnie, a może zacząć kopać w górę, co wy na to? A może Innowacja. jednak w dół, bo jednak Innowacja, od dołu jest nie ciekawiej niż od góry, wiesz? Chociaż Z tego jeszcze na YouTube lubię. nie było, kopać w górę. Właśnie, to jest bardzo oryginalny pomysł. To jest muzyczka, muzyczka innowacji. Rozumiecie. Taka musi się pojawić zawsze jak jest innowacja. A nie ale zawsze takie dum-dum-dum? Nie, dum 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 jest takie, wiesz, bardzo Parymowe. tragiczne, a to jest taka nietragiczna innowacja. To jest taka innowacja w sensie.. Jezus, jaki świetny pomysł! Aha. Jezus kocha cię i mnie. This, this is my friend. Widzic tak. Może wersja Mensona. Oj, siekiera mnie się, z... oj, łopata skończyła. Dobrze. Dobra, to ja posadzę te pampkiny i. A skąd mam pampkiny? Nie wiem, siccy jakieś były. A skąd? Ba A, bo ty byłeś w tym, w tych całych śmiesznych, tych takich, no. Jest Tak, właśnie tam byłem. Dobra, to no bez to bez w nas. takim razie ja już się w takim o, razie pożegnam, no. Nie będę tykle klepał godzinnego odcinka, kuźwa. To wszystko ja przez Esa. Czego odcinki są krótkie? Bo Esu tak powiedział. <laughs> No, Mam tutaj co, ja wielką, wielką tą siłę przekonawczą. Tak, bo Esu jest tak naprawdę naszym wielkim mentorem i w ogóle. Jestem ojcem tych kurczaków, więc ja tutaj. Mówię nie o... miałeś być ojcem najnowszej religii, ale jak chcesz być ojcem, kurczaków, no to proszę ci bardzo. Dzięki dzięki no. za przyzwolenie. Proszę, tato. PCO. Nie, nie możesz być moim tatą, ja nie jestem kurczakiem. Okej. Okay. Ty Macie, kim jesteś? Jaka jest twoja historia w tej patologii łącznej? A woda mnie zalewa. Ja jestem osierdziem strachu. Osierdziem strachu. Osierdzie strachu. Chyba nasienie strachu. Płód strachu. Nasieniem to akurat po 23, ale tak, generalnie to osierdziem strachu na TVN Turbo. Wow, czemu ta woda płynie stąd? Na TVN turbo. Bo to ja to urzęduję. No fałem turbo, bo z nas turbo ekipa! Świetna ekipa. Bez sensu te zjeżdżalnia wodna. się tego. Nie potrzebuję Bo się to nie ja. wylała się. Maciek tu twoje Ma Maciek, klawiatura się. Tam mój to, znowu. tama! Maciek, jeszcze jest czas. Dobrze. Jeczamy, Dobrze, nie! Boże, nie chcę wiedzieć, co tam robicie tak bogina prawdą, dlaczego tu jeszcze ta woda się, się wyleje? Ta animacja. Dobra, to ja się już żegnam, trzymajcie się i papa. Pa. Pa, pa. Na razie! Hej!